A tak opowiadając więcej o przeprowadzkach, to muszę Wam powiedzieć, że nawet nóż ma znaczenie. To jest prawdziwy nóż przeprowadzkowy. Dlaczego? Po pierwsze, wysuwane ostrze, bardzo wygodne i bezpieczne. Akurat tutaj używane jest nóż, czyli ostrze o wzmocnionej stali. Stal nierdzewna oczywiście, ale co jest najistotniejsze, ten element. Raz, że oczywiście można go sobie przypiąć do karabinczyka. Dwa, idealnie się nadaje do nacinania kartonu, czyli tą krawędzią wyginamy karton w tym miejscu, w którym nam odpowiada. Nacinamy i wyginamy. Polecam. Tak naprawdę nie jest to lokowanie produktu, natomiast pamiętajcie, Japończycy są naprawdę rewelacyjni. Nie Stanley, a firma Olfa. Dlaczego? W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku powstał pierwszy nóż łamany. Dopiero później została sprzedana licencja do firmy Stanley. Dlatego Olfa jest pionierem w tej dziedzinie i naprawdę jakość tej firmy jest rewelacyjna. Polecam.